Ile to już lat? Jest jasny, słoneczny dzień, rześki poranek, a ty szczypiesz się. Znowu po oczach świeci latarką, bo masz mieć oświecone i takie poglądy. Próbujesz żyć. Wąchasz. Twój świat ma aromat lemoniady. Wyciskałaś sok, kropiłaś nim żywicę do domowego ogniska. Dodałaś do sernika, zrobiłaś sałatkę, takiego używasz mydła i odświeżacza. Sosnę posadziłaś w ogrodzie i gałązki masz w wazonie. To ma zgryzać woń narcyza, a on lubi lemonkowy zapach sosny. Słuchasz go i słyszysz. Schodzi po schodach do znajomej z butelką cytrynówki. Jeszcze w rękach dusisz. Celulit, skórki cytryny w kierunku świecy na stole. Wcześniej przygotowałaś elegancką kolację. Zasiadasz. Palisz papierosa, chociaż on nie lubi. Nie czujesz zapachów, próbujesz żyć. Ciągle próbujesz. No, ten chyba trochę podobny do Olusi wiersza będzie. Bez tytułu. O swoje upomina się przyroda. Rożnokopytnym, pełzającym, fruwającym, wszystkim z rogu ciepła doda. Jeżeli kozła fika kozioł lub potomek, dom wywraca się na dach. A gdy żona, to rogi małżonka wychodzą poza obraz. Rykowisko. Nie, nie sexy. Dosłownie. Niewinność w lesie, a spod ściółki dywanu echo niesie. Jeleń bierze odwet, odrąbie rogi sobie. Goi rany. Stosuje do kuracji wszystkie zachciane łany.
Nastrój pogrążony w smutku. Nie ma już cnotliwej damy. Pejzaż zmienia obraz. Poroże na ścianie. Strumień wody, natury i wiosny wyprowadzi w las sarny, jelenie, bociany i nas. Dziękujemy.
Teraz miał czytać Andrzej Mazur, ale on kręci nam tą imprezę, więc zapraszamy Renatę.
Dzień dobry, nazywam się Renata. Kto tu powie, że palikot pali koty, zanim zaśnie, tego sam ojciec dyrektor swym różańcem w gębę czaśnie. Kto mi powie, że od Dody któraś piękniejsze ma nogi, ten wnet wyleci w powietrze przy kapliczce koło drogi. Kto zawoła, że poezję mniej dziś woli od seriali, tego za taką herezję święty gniew Pegaza spali. Znacie bajkę o hamulcach? Ham Ulce dziecko zrobił i uciekł. Wyjaśnienie od autora. Ham, hebrajskie imię najmłodszego syna Noego. Limeryk niepoprawny politycznie. <clears throat> Pewna mulatka w Danii, niepodobna do niani Frani, chciała być biała mimo ciemnego ciała. Kolejna ofiara Michaelomanii. Kandydat na prezydenta w tym kraju chciał, żeby ludzie tu żyli jak w raju. Wszyscy się na nim poznali i przez to go nie wybrali. Więc w Azji potem śpiewał baju, baju. Pewna dziewczyna, chodząc po lodowcu, marzyła tak bardzo o odrzutowcu, że jadła lody nie dla ochłody. Był konkurs samolot wygraj pechowcu. Ktoś gdzieś, gdzie była wieś, chciał nazywać się Grześ. Starszyzna miła mu odmówiła. Nazwisko Obwieś. Dziękuję.
Kolejnym występującym będzie Darek Kulej.
Przeczytam parodię Kaczki Dziwaczki. Nad Brynicą opodal krzaczka mieszkała kaczka pijaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, pędziła bimber z czarnej porzeczki. Wygódki żadnej nie miała, więc prosto do rzeczki siusiała. Raz przyszedł do niej wróbelek, poprosił kilka butelek. Dziwiły się inne kaczki, że dostał od tego paskudnej sraczki. Odchody wpadały prosto do rzeczki, uciekły wszystkie szkolne wycieczki. Pić wody Bydło nawet nie chciało, bo z rzeczki okropnie śmierdziało. Kaczka tam bardzo często żygała, wszystkie odpady też wylewała. Ścieki po destylacji i resztki po każdej kolacji. Wnet liczne zebrano dowody, iż w rzece coraz mniej wody. Że zbliża się klęska straszliwa, bo w rzeczce wciąż brudu przybywa. I płyną w niej same odchody, przybiegli nawet obrońcy przyrody. I zawołali, to zgroza! Zachwiała się biocenoza i flora jest zagrożona, fauna na pewno już kona. Niedługo koniec też będzie z kaczkami, a wszystko przez tę pijaczkę. Pijaczka zaś nic nie wiedziała, bo pod krzaczkiem sobie pijana leżała. Lecz na wieść, że kara ją czeka, odparła, a prawa człowieka i czknęła. Nie boję się wcale, spotkamy się w trybunale. Za uwłaczanie godności, za naruszanie wolności, za konstytucji łamanie dostanę odszkodowanie, bo dobrze wiem, jakie prawa najwyższa mi daje ustawa. Nad rzeczką opodal krzaczka wciąż mieszka kaczka pijaczka. Choć rzeczka jest ściekiem, a kaczek rozsypała się w drobny maczek, to przecież przypomnieć jest miło, że prawo znów zwyciężyło. Dziękuję. Oj, przepraszam bardzo, teraz będzie czytał Mieczysław Świszczorowski.
I może znamienny tytuł tego mojego tekstu: Wszystko mnie wkurza, ale to tak na niby. Wkurza mnie to, że księżyc w pełni się ze mnie śmieje, że gwiazdy mrugają tak wysoko, jakby puszczały do mnie oko. Wkurza mnie to, bo chciałbym mieć gwiazdy na wyciągnięcie ręki, lecz nie mam tak długiej ręki. Tyle na ziemi niszczy się i marnotrawi jedzenia, a ja nie mam co do gęby włożyć, więc nie otwieram gęby, bo po co? A jak mnie wkurza ta cała nasza polityka, ta z lewa i ta z prawa, nie mówiąc o tej polityce z środka. O zgrozo, ci to dopiero jaja robią. Wkurza mnie tak rząd, jak i samorząd, bo mówią ci u władzy, że są tacy mądrzy i sprawiedliwi, że służą społeczeństwu. Ech, nie dałbym ich pod sąd, lecz samosąd i won stąd. Jak najdalej, na inną planetę, tylko nie na księżyc, bo tam przebywa im ćpan Twardowski od dziejów z zarania i teraz chłopina na starość ruskie pierogi zaiwania.
I to mnie wkurza, bo gdyby była mowa o bigosie, miałbym to wszystko w nosie. I co mnie wkurza? Że tyle brudu, śmieci i kurzu na naszym globie. Nikt nie sprząta i nie odkurza. I jak tu się nie wkurzać? A ta nasza biurokracja, sądy, prokuratura, instytucje i wszelkiej maści urzędy, komu i czemu to ma służyć, skoro za biurkami są same pawie i zrzędy? Drogi, oj, jak mnie wkurzają na przykład chodniki, ulice, skwery, dziura na dziurze, do cholery. I pożal się Boże, z Katowic do Krakowa autostrada, to jest tor przeszkód i jedna zwada. Centra, salony, supermarkety, to jest dopiero szajs na wsad, mielone kotlety. Pogoda, aura, raz świeci słońce, raz deszcz i plucha, to znów wichura, śnieg, grad i z piorunami burza. Więc jak tu się nie wkurzać? Mówią, że reklama jest dźwignią handlu, a mnie to bardzo wkurza. Billboardy i krzykliwe reklamy, mróz i śnieżyca, a na nich roznegliżowane damy. Brr. Nie mówiąc o innych reklamach, na przykład MediaMarkt nie dla idiotów. No już chyba nie, bo taką reklamę powinno mieć Lotto. Zagraj w toto, ty idioto. O, jak mnie wkurza ten totolotek. A z drugiej strony to żal mi ich, bo jeszcze nie trafili w moje numery. Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie. No właśnie, idąc do lekarza pocztowego, a wiecie, kto to taki ten lekarz pocztowy? Bez koperty ani rusz. Są jeszcze lekarze handlowcy. Nie zajmują się chorobami, lecz handlem skórami. Wiecie, jak brzmi nowa przysięga Hipokratesa? Nieważne jest ciało, ważna jest kiesa. A prasa, telewizja, radio i inne media, same sensacje albo komedia. Wciąż nawołują i informują NATO, Unia Europejska i inne międzynarodowe twory, że musimy dążyć do Europy. A gdzie jesteśmy? Cholerne jełopy. I co jeszcze mnie wkurza w kraju, w województwie i w powiecie? Wszędzie programy naprawcze i rozwojowe. Ktoś tu zwariował i upadł na głowę. Czy to miasto, czy mała gmina, mnie to wkurza, bo wszędzie bagno i wielka kpina. Dziękuję, poklaskajcie, przynajmniej wy się nie wkurzajcie. Już mi przeszło i teraz zaproszę Michała Baczyńskiego.
Dzień dobry Państwu. Przeczytam wiersz pod tytułem Zaproszenie. Długi warkocz petentów zaproszonych na wczoraj słucha relacji, jak znika szczerość. Przy stole pajęczyna oplotła siecią rozdarty fotel. Sztuka czy plagiat? W pół drogi, w pół słowa, twarze pełne emocji zbroją swoją cierpliwość zmarszczkami niepewności. Anatomia kroków. Dotykając krawędzi okna, wybieram wieczorną podróż po miejscach, których nie ma. Drugi wiersz pod tytułem Exit, czyli wyjście. Żabia perspektywa, żabi świat. Dzwony zwołują naradę. Lato w pełni. Pułapki, czyhając na rogatkach, pozdrawiają wchodzących. Chronos, ojciec zdarzeń, studiuje nekrologii. Nie wszyscy wiedzą, jak trafić do światła. Dziękuję.
Zapraszamy do mikrofonu pana Edwarda.
Witam, dzień dobry. Kilka takich krótkich żartów. No. Piękna Frau Gerda, czuła, niepróżna, panom w potrzebie zawsze usłużna. Mąż nie ma za złe jej ofiarności, bowiem uważa, że to z litości. Nawet jest dumny z postawy żony, gdyż filantropem jest urodzonym.
Jak z tym konkursem? To ciebie poprosimy, jak Żelazowski skończy, nie?
Wie też z praktyki, że formą różna u pań wrażliwych bywa jałmużna.
No ale żeby zapowiedzieć ten konkurs, bo nie wiemy co.
Problem żart.
Szybki pytanie. Jest arbuz?
Roztargniony. Mąż, doktor anatomii, człowiek szanowany, z wzajemnością w swej pięknej żonie zakochany, ma problem, gdyż ta w łożu wdzięki przed nim kryje, przykrywając się kołdrą aż po samą szyję. Bowiem doktor z emocji, może z roztargnienia, używa nazw fachowych w chwilach zapomnienia. Na przykład, kiedy pieści jej piersi bajeczne, mówi, jakże są cudne twe gruczoły mleczne.
Burmistrz pewnego miasta, fotograf z profesji, skarżył się lekarzowi ze swej obsesji. Dla niego czar kobiecy to nie piękne lica, lecz pośladki jak bochni, mała potylica. Badając, doktor stwierdził, to przypadek rzadki, beznadziejny, wyssany razem z mlekiem matki. Szczęśliwa. Przed świtem leśniczyna szła na rykowisko, z dala od leśniczówki poligonu blisko. Widać, że ją szczęśliwe prowadziły zorze, bo się tam wnet natknęła na piękne poroże. Cieszyła się tym bardzo, choć jej cierpły nogi, że wreszcie sprezentuje leśniczemu rogi. Coś tam jeszcze. Rozczarowana. Burmistrzowa, chcąc wspomóc mężowską reakcję, sprawiła sobie do snu czerwoną kreację. Jednak oczekiwania się jej nie spełniły, bo mąż w akcji jak przedtem nie miał więcej siły. Gdyż jej otwarte figi z koronką złocistą jawiły mu się szare, gdyż był daltonistą. Matematyczka, piękna Delfina, jest precyzyjna jak Ludolfina. Ukłon, wstęp, akcja po akcji, finał, tego się zawsze trzyma Delfina. Dokładność u niej jest priorytetem, stąd jest dla wielu autorytetem. Mąż, choć po uszy w niej zakochany, woli przebywać u swojej mamy i łoża z żoną dzielić unika. Wszystko za sprawą żony budzika, gdyż ta się z fazy w fazę przejść skłoni, dopiero kiedy budzik zadzwoni. Taka to jest perfekcjonistka. Czy już czas mój minął? No to takie jeszcze. Szczęściara. W czasie kolokwium forując panie, doktor studentce zadał pytanie. Co u człowieka, i to istotnie, zwiększa swój rozmiar aż siedmiokrotnie? Dziewczyna w pąsach, lecz bez osłonek, odpowiedziała, że męski członek. Doktor, widząc jej czerwone lica, tylko napomknął, że też źrenica, bo zaraz w czym rzecz się zorientował, stąd też partnera jej gratulował. A że się przy tym setnie ubawił, więc też jej dobrą notę postawił. No, dosyć na razie.
W pierwszej części poprosimy teraz Krzysztofa Żelazowskiego, który przedstawi własny tekst.
I nie tylko. W aspekcie teorii totalnej euforii z tytułu percepcji, ambitnych koncepcji, kreacji kultury dla progenitury z ideą negacji zastałych formacji, pod presją tendencji w atencji, intencji, banalny jest protest w kontekście hipotez. Dominacji, inklinacji dla zastałych komplikacji, fascynacją populacji, admiracją generacji, do kolacji w restauracji, penetracji lingua franca, wolapiku i staranka, makaronu i włoszczyzny, zanurzonych w nurt polszczyzny. Rej nas uczył, Polacy nie gęsi i swój język mają. Lech Konopiński, pisząc ten wiersz, pewnie miał na myśli to samo. Ale ja tego wierszyka się nauczyłem 40 lat temu. Wyobraźcie sobie, że człowiek posługuje się około 30 tysiącami słów. Ja do tamtej pory używałem tylko bodajże trzech. Kobieto, podaj piwo. Czasami pięciu. Albo wiesz, od razu dwa. Po przeczytaniu, po nauczeniu się akurat tego wierszyka, okazało się, że na pytanie, czy kartofle przyczynają się do tycia, można było odpowiedzieć po prostu tak lub nie. Jednak używając tego typu słów można mówić godzinami. Ja bym to ujął troszeczkę inaczej. Otóż wydaje mi się jednak, iż w epoce dominacji, stosując jednak metodę inklinacji, nie bacząc wcale na formy zawiedzionych populacji, a tym samym admirację generacji, możemy zupełnie spokojnie zasiąść do stołu, jedząc normalne kartofle z siadłym mlekiem oblane tłuszczem, tudzież skwarkami ze słoniny. A co nam to da? A to już inny serial. Jednak w aspekcie teorii totalnej euforii znowu będziemy tyć. Prawda? Znając także ten wierszyk Lecha Konopińskiego, możemy zupełnie spokojnie pisać wiersze. I taki wiersz właśnie powstał na najwyższych szczeblach władzy W aspekcie teorii totalnej euforii wracamy najczęściej do naszej historii. Dwóch mieczów nam dano, widzieli to wszyscy i z lasu ciemnego Litwini też wyszli. Z tytułu też wzniosłych, ambitnych koncepcji mam problem w doznaniu swoistej percepcji, bo mieczów czy mieczy wszak żadna różnica, polszczyzna każdego z nas zawsze zachwyca. Kreacji kultury dla progenitury nie będę powtarzał, nie wiem raz któryś, zamiast smakować celność języka, będę się teraz hakami zachwycać. Problemy z odmianą gdzieś bowiem znikają, a haków się boją, więc wciąż uciekają. Pod presją też mojej, jak wiecie, tendencji, nie bacząc na haki, w atencji, intencji swawolnym się teraz wydaje mój projekt, bo wracam, kochani, na swoje pokoje. A haków czy haków to nie ma znaczenia. Sikorski też nie wie, jak to się odmienia. Z ideą negacji zastałych formacji banalny jest projekt obfitych kolacji, gdzie małpkom jak zwykle dawano pożywki, gdy chamskie po nim nam rosły odzywki. Choć małym sem wzrostem, duszą ogromnym, dominację dostrzegam rozumem przytomnym, inklinacją się bawię, rozpustę wprost zżeram, języków nie cierpię, tłumaczy popieram, niekiedy pomigam i to mi zostaje, polskiemu czasami też rady nie daję. Są tacy, co lubią linguły i franki, wolapik przechodzi im w esperantyzm. Ja na kolację jem rosół z włoszczyzną, chwaląc się przy tym swą piękną polszczyzną. Dziękuję.
Na ten moment zakończyliśmy pierwszą część. Po kilku minutach przerwy będzie druga. W większości ci sami wykonawcy, ale jeżeli są chętni tutaj wśród uczestników wystąpić, czy z pamięci mają jakieś własne teksty takie typu satyryki, to proszę, zachęcamy, żeby się podzielić wspólnie z nami. Albo mamy też w zapasie teksty i można przeczytać je tutaj z tych tekstów zapożyczonych. Zachęcamy. Miał być jeszcze pewien konkurs, ale nie wiem, czy on będzie. Z tego wynika, że nie.